Witam na kanale Jeden Mecz w tygodniu, na cotygodniowym omówieniu newsów, czyli na Niedzielniku Sportowym. Dzisiaj poruszymy trzy dość ważne tematy i głośne w ostatnim tygodniu. Pierwszy temat no to to, co działo się z licencją Lechii Gdańsk. Znowu. Drugi temat to sprzedaż Korony Kielce. I trzeci temat no to jest to stowarzyszenie i P Z P N, które współpracują w sprawie dopingu na najbliższych meczach kadry. Bez przeciągania zapraszam na odcinek. Pamiętajcie o łapce w górze, subie, komentarzu, bo to oczywiście pomaga w rozwoju kanału. Gdyby chciał ktoś też wesprzeć ten kanał, no to zapraszam. Link do Patronite'a również jest w opisie. Zaczynajmy. A na początek Lechia. Lechia znów straciła licencję w tym tygodniu. Jej licencja została zawieszona. Wszystko przez to, że nie zapłacili Ruchowi za letni transfer Tomasza Wójtowicza. No i tutaj pojawił się problem, bo Lechia obiecała, że zapłaci, a nie zapłaciła. Licencja została zawieszona. Lechia miała taki genialny pomysł, żeby te pieniądze, które dostanie z Ekstraklasy, z praw telewizyjnych na koniec sezonu, przelać Ruchowi. Tylko Ruch by to musiał podpisać dokument, że potwierdzenie wpłaty, że otrzymali te pieniądze, musieliby podpisać teraz, dokładnie w tym tygodniu, a pieniądze trafiłyby na ich konto w czerwcu chyba najwcześniej. Więc no taka nie do końca rozsądna propozycja. Ruch się oczywiście na to nie zgodził, no i Lechia szukała pomocy gdzie indziej. Koniec końców udało się, Ekstraklasa S A, spółka Ekstraklasa S A pożyczyła pieniądze Lechii. Te pieniądze zostały przelane na konto, na konto Ruchu, no licencja została odwieszona, jednak Lechia teraz no, musi te pieniądze Ekstraklasie oddać, bo są to też pieniądze z puli praw telewizyjnych, tylko bezpośrednio pożyczone dla, dla Ruchu, znaczy dla Lechii, na spłatę Ruchu. Trafiły na konto Ruchu, jak mówiłem, i Lechia jak ich nie odda, no to będzie miała kolejne problemy. Mimo wszystko uważam, że ten klub, który obiecał wyjaśnienie wszystkich sytuacji finansowych przed startem nowej rundy, czyli jeszcze w tamtym roku tak naprawdę, no nadal jest w tym samym punkcie, gdzie jest, zabiera on miejsce klubom, które są wypłacalne, które funkcjonują normalnie, jest naprawdę takim wrzodem na Ekstraklasie i mówienie, że degradacja, bo gdyby ta licencja była zawieszona na stałe, no to tak naprawdę Lechia dostaje walkowery do końca sezonu i no jest spadkowiczem do pierwszej ligi, że byłoby to ośmieszenie Ekstraklasy, a wydaje mi się po prostu, że bardziej Ekstraklasę ośmiesza to, że takie sytuacje w ogóle mają miejsce, bo ten klub z takim stanem finansowym no nie ma dla niego miejsca w Ekstraklasie, po prostu. I tłumaczenie się, że to by był strzał w piętę dla Ekstraklasy, nie. To, co Ekstraklasa robi z tym pożyczaniem pieniędzy, to to jest strzał w stopę i takich rzeczy nie powinno być. Tak samo Lechia też nie zostanie na razie ukarana minusowymi punktami, bo dlaczego nie? E, oni teraz w P Z P N chcą nawet zaostrzyć przepisy. Moim zdaniem to wystarczy te przepisy respektować, nie trzeba ich wcale zaostrzać, wystarczy je respektować i to wystarczy naprawdę. Ale oczywiście jak zwykle kwadratowe jaja i pomoc Lechii jak tylko można, żeby Ekstraklasy nie ośmieszyć, a Ta sytuacja, która się wydarzyła w tym tygodniu, to jest po prostu jawna kompromitacja i śmianie się w twarz innym klubom, które tak naprawdę muszą dotrzymywać finansów, muszą trzymać terminy, muszą wszystkiego pilnować, a Lechia dostaje pieniądze o tak, bo im się należy. No nie, no takie, takie sytuacje w ogóle nie powinny mieć miejsca. Żal mi kibiców Lechii, bo no ktoś temu klubowi robi naprawdę pod górkę i, i no, nie powinno być miejsca w Ekstraklasie na takie sytuacje. Koniec, kropka. Teraz też pojawiły się informacje, że Lechia może być sprzedana. Pojawił się nowy inwestor, mianowicie pani Kinga Strogow. Jest to taka przedstawicielka spółki z siedzibami z U S A i Wielkiej Brytanii, która no już współpracuje od lat z klubami z Premier League czy na przykład z La Ligi. Jednak nie wiem, czy pomysł, żeby influencerka, która przyjaźni się z Donaldem Trumpem i była na jego wieczorze wyborczym, kupowała Lechię Gdańsk. Ale no to jest, to są jakieś tam moje wewnętrzne obiekcje. Na razie uważam, że cała sytuacja z zawieszeniem Lechii jest karykaturalna, nie powinna w ogóle mieć miejsca i Liga nie chciała się ośmieszyć, a ośmieszyła się jeszcze bardziej. Ośmieszyć mogła się również Korona Kielce i prezydent Kielc, jednak no tutaj kibice zareagowali. Już tłumaczę, o co chodzi. Mianowicie pojawił się nowy inwestor, który chciał kupić Koronę Kielce. Obiecywał, że włoży w ten klub sześć milionów. Miasto zainkasowałoby około stu tysięcy złotych za dziewięćdziesiąt dziewięć procent akcji. I tutaj ten przyszły, niedoszły inwestor nazywał się Mariusz Siewierski. Był on prezesem spółki, przedstawicielem spółki Korona Management. Po sprawdzeniu danych tej spółki, no to widnieje w internecie informacja, że spółka posiada pięć tysięcy złotych kapitału zakładowego, więc całkiem niewiele. I tak naprawdę no, była to firma krzak, bo pan Siewierski pytany o swoich współpracowników, no, unikał odpowiedzi, a to bardzo wylewnie opowiadał o tukanach w hotelu Exbud, dokładnie jednym tukanie, który drugi był taki sam w San Francisco. Niesamowita historia. Natomiast no tutaj kibice zaprotestowali w sprawie sprzedaży, no wszystko wydawało się po prostu tak szemrane i podejrzane, że wcale się nie dziwię kibicom Korony, bo w czwartek na Radzie Miasta miało być głosowanie nad sprzedażą temu podmiotowi konkretnemu klubu. No tutaj na wniosek radnych ten punkt wypadł z listy obrad, więc no tutaj tyle dobrego, że Korona nie padła, nie trafiła w ręce tych szemranych ludzi. Natomiast znalazł się kolejny inwestor i kolejnym chętnym na kupno Korony jest pan Łukasz Maciejczyk. Pan Łukasz prowadzi firmę Magnus Tobacco. Ta firma zgromadziła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przychód około stu pięćdziesięciu milionów złotych. No też obiecuje wielomilionowe wsparcie na sezon. Co więcej, jest lokalnym przedsiębiorcą, dużo osób go zna, no tamtego pana też więcej osób znało.
No tutaj, tak jak mówię, dużo osób pana Maciejczyka zna, prowadzi tę firmę, przede wszystkim jest kibicem Korony i dobro klubu leży mu na sercu, no bo tamta poprzednia firma, spółka w sumie, głównie mówili o tym, że oni nie chcą do Korony dokładać, chcą na Koronie zarabiać i chcieli grać polskimi Polakami. No, odkrywcze niesamowicie. Natomiast Łukasz Maciejczyk z firmy Magnus Tobacco był już na meczu Korony z Cracovią, oglądał całe spotkanie z loży. Też podobno rozmawiał z osobami zarządzającymi klubem. Nie udało mu się jedynie porozmawiać z prezesem i jeżeli naprawdę chce kupić Koronę, a mówi się o tym, że jest w stanie przebić tę ofertę firmy Krzaka, bo tak ich będę nazywał, no to tutaj ma czas do końca miesiąca, dzisiaj jest szesnasty, no musi to zrobić do końca miesiąca, bo z dokumentów Korony wynika, że tylko do końca lutego są w stanie zapewnić płynność finansową, więc też no taka, taka sprzedaż na ostatnią chwilę, ale miejmy nadzieję, że Korona trafi naprawdę w dobre ręce, a nie do osób, które nie wiadomo kim są tak naprawdę, ale lubią tukany. No i też trzeci news tego tygodnia to to, że P Z P N dojrzało do tego, żeby wprowadzić, spróbować wprowadzić zorganizowany doping na mecze reprezentacji Polski. Teraz w marcu ma to być za sprawą stowarzyszenia To My Polacy. Stowarzyszenie też zostało, jak się poszpera w internecie, zostało założone, zarejestrowane tak naprawdę osiem dni przed ogłoszeniem informacji. Po rozmowie chyba serwis gol dwadzieścia cztery kropka p l dotarł do przedstawiciela stowarzyszenia, no to okazuje się, że dokumenty rejestrujące stowarzyszenie złożone zostały w styczniu, bo inaczej P Z P N nie chciałby z nimi rozmawiać. Wszystko stało się po to, żeby P Z P N po prostu, zaczęło się może od tego, powiem jak to wyglądało z tego wywiadu, no tam przedstawiciel pan Mateusz Pilecki, bo jest chyba prezesem też, mówił, że sami wystosowali maila do P Z P N-u z taką propozycją. P Z P N to przetrawił, odpowiedział, spotkali się, porozmawiali. Najważniejsze rzeczy no to to, że to wszystko jest darmowe, stowarzyszenie rzekomo ma na tym nie zarobić. Mówię rzekomo, bo nigdy nie wiadomo, po pierwsze mają nie zarobić, po drugie chcą tylko prowadzić doping na trybunie D piętnaście i nawet gdyby nie było tej zgody od P Z P N-u, to i tak by to zrobili. Sektor D piętnaście na te mecze już się podobno wyprzedał. Cała ta współpraca jest podobno w ogóle niezobowiązująca. Pan Mateusz Pilecki też organizował już przemarsze przed meczami kadry, był na mundialu w Rosji na pewno, więc no jest osoba doświadczona w dopingu. Jednak też cała, cała ta sytuacja wzbudziła troszeczkę takie hmm, dużo szumu medialnego o tym, zwłaszcza jak się odkryto, że jak się dowiedziano, że ta spółka została założona, zarejestrowana osiem dni przed publikacją informacji, a po drugie to tak naprawdę nie ma adresu, bo, bo jej adresem korespondencyjnym są adresy wirtualnych biur, które są dostępne w Warszawie, gdzie po prostu przychodzi poczta i wynajmuje się skrzynkę pocztową. Także to tutaj taka sytuacja. Chcę wierzyć, że chodzi tylko o to, żeby po prostu na tych meczach kadry w Warszawie czy w Chorzowie była jakakolwiek atmosfera i nic poza tym.
A Wam dziękuję serdecznie za uwagę i słyszymy się jutro na omówieniu Ekstraklasy, a też się działo, bo na przykład Pogoń ma nowego właściciela, czy kibice Legii strajkowali. Ale o tym już jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia.